Dzień dobry. Ja robię poradnika, jak się zalogować na Robloxa. No, więc dzisiaj będziemy robić poradnik, po drugi raz. Robię poradnika, ostatni raz mówię. Jak nam się zaloguje Roblox. Pokażę wam, jak się zalogować. Mam już zainstalowanego Robloxa. Wchodzimy do niego i ja wam pokażę, jak się zalogować. Tylko są różne sposoby. Tylko datę, jaką chcecie, najlepiej, żeby był to pierwsze i wybieracie. Ja sobie wybiorę na przykład 9, ale na pewno takiej daty my nie chcemy. Więc jakoś tak, jakoś od 1990 roku do 2000 roku. Takie coś tu wpisujemy, nie wiem. Ja pomyślę, jak możemy się nazwać? Ja może się nazwę Mistrz. 1, 2, 3. Mistrz.
Jest to zielone, zielone. Red.
Mistrz 8, 9.
Red. Red, ja do tego red.
O.
Red. Yellow, yellow.
Tu wpisujecie, nie wiem, jakie ogólnie macie hasło.
Yellow, yellow, yellow. Yellow. Yellow, ja chcę yellow.
Tylko ja wam nie mogę pokazać, jakie mam hasła. Więc zaraz się widzimy.
Ja chcę yellow. O.
Dobra. Mamy już hasło. Jakby to nagrywamy z Luną. Tak, Luna?
Tak!
Ja musiałam odinstalować i zainstalować Robloxa, dlatego żeby jak Luna by usunęła, ja muszę zmienić skina.
Pisuj!
Jakby usunęła, żeby wiedziała, jak się zalogować. A jak to zrobić, żeby mieć to za darmo z Luna?
Zaraz ci powiem.
Tak jak u mnie jest na kompa.
Zaraz ci powiem, tylko minutkę, minutkę. Hop.
O. Free, get. Powinno tak wyglądać. Czego tak nie wyglądam?
Ja już nie pamiętam, jak to się robiło. Czego nie ma tego? Luna nie ma tego.
Musi być.
No o co chodzi? Widzowie, widzimy się, jak mi się uda. Mam już.
A ja szukam jakichś fajnych strojów.
A ja wiem, jak się nazywa Luna. Luna się nazywa Gabrysia 1122.
Nie kotełek. Nie mogę. Dobra, kotełek. Tak.
Ciekawe, która to Luna.
Ja się zmieniam.
Weź wpisz mistrz. Bo ja nie mogę znaleźć Gabrysi. Z Luny.
Poczekaj.
Mistrz 809. A wiecie, że ja po drodze znalazłem, jak szukałem ten stroju, to znalazłem, wiecie co? Głowę nubka.
Poczekaj, muszę się zmienić.
Bo nie wiem, dlaczego u mnie, jak ja zawsze na kompa albo na telefon wpisuję Lunę, to mi nie pokazuje. Może dlatego,
No bo się umiem mówić Gabi.
że nie wiem co. Nie wiem, jaką chcę mieć buzię. Tylko nie wiem, jaką buzię wziąć. Może taka buzia. Nie ma buzi. A dobra, to taką chcę. Czy nie macie takie coś? Wchodzicie. No i jak chcecie mieć takie coś, wchodzicie to i macie to, to i to. Ja mam takie coś i tak wyglądam. Więc ja pokazałem wam, jak się zagrać w Robloxa i jeszcze zagramy z Luną.
No!
Dodałeś czy nie mnie?
Jeszcze nie mogę.
To najlepiej, żebym zmieniła nazwę. Na przykład, nie wiem, jakaś Gabrysia 11. By się da zmienić. Ja jakoś zmieniłem. Wiecie, że ja się nazwałem... Jak ja się wtedy nazwałem? Gabryś 1, Gabryś 1 1 2 2 na komputerze. No i u Luny pokazywało, że nie ma. Ale ja nie wiem, jak nagrać na kompa, więc nie nagrywam, tylko na telefon. Więc musiałem zmienić nazwę Kabanos 1122. Co nie? Ja wam pokażę, jak ja wyglądam. Kabanos 1122. I to on. To ja jestem. No. Tak się nazwałem. Jak mu zaakceptuję, będę mieć osobę. Ile wam się jeszcze zmieniała?
Minutka. Już.
Dobra, czekaj, ja mogę jeszcze wpisać Gabrysia 1122. 1122.
Ja mam takie inne włosy. Nie, to nie jestem ja po prostu.
Ja wiem, jak wyglądasz.
Ale...
Znam twoją nazwę. Weź mnie wpisz.
Jak się nazywasz?
My z dużej.
Ale jak ja mam to zrobić bez dużej?
Co ty nie umiesz? My. I z małej. Teraz wszystko z małej.
No, ja zrobiłam z małej.
Mi z, s, ty, ty. Mistrz 8.
Przecinek czy nie?
Nie, razem. 809.
8, 0.
Ale nie przecinek. 809.
To ja.
Ale dziwna mina.
Bo tak chciałam.
Śmieszna, wiesz?
Akcept.
Zaraz do mnie dołącz.
Mam ją. Co gramy? W główki?
Tak.
Widzowie, trochę było problem, żeby siebie zaprosić.
Ja już ten będę grał.
Już 10 minut straciliśmy na tam.
Główki! Uwielbiam główki. Główki są fajne. Ja fajnie wyglądam. Wyglądam teraz jak nubek totalny. Ui, chcę się zabić.
Dołączam.
No i szybko. Jak umiem, zaczekaj na mnie. Bo ja już się zabiłam, żeby do ciebie wrócić. Jestem. Czekaj, ja cię widzę. Zaczekaj tam na mnie.
O wiele lepiej chyba na telefonie niż na kompie. No co? Nie, lepiej na telefonie.
Nie, na kompie.
Lepiej dla mnie na kompie.
Na kompie o wiele lepiej.
Ja mam tylko kolegę z klasy, ale nie mogę powiedzieć, jak on się nazywa, który wie, jak nagrywać na kompa.
Widzę cię. Umarł.
Nie, lepiej już na telefonie.
Umierasz? Na telefonie czy na komputerze?
Na komputerze.
Dobra, wracam się do ciebie, bo widzę, że ty nie umiesz grać. Zabijcie mnie. Po to tu przyszło. Ale zaczekać na mnie. Umarłaś też, będę tu na ciebie czekał. Ale jak do ciebie dostać?
Pamiętasz, nie wariuj, bo nie będzie subskrypcji. Dobra, jestem tu.
Zaczekaj na mnie.
A ja i tak umrę, więc po co na ciebie czekać, jak zaraz którędy się idzie.
Dobra, dobra.
Ja, widzowie, na telefonie się lepiej. Czy na kompie.
Ej, ta główka się jakoś nazywała. Ej, ta główka się jakoś nazywa.
Dobra.
Tamta mała, patrz.
Zaraz.
Gdzie?
Ja nie mogę, widzowie.
Ona się jakoś nazywa. Ej, daj mi na moją główkę skoczyć. Ej, gdzie, widzowie, głowa się jakoś nazywa. Umarłam. Bo chciałam sprawdzić, jak głowa się nazywa.
Dobra, teraz będzie problem. Widzisz, ta główka się jakoś nazywa. Ale ona mnie nie dotknęła. Ona się jakoś nazywa. Jest o wiele mniejsza.
Ja nie mogę, widzowie, co to jest za gra?
To jakoś dziwna wygląda.
Dobra, widzimy się, jak przejdę. Dobra, dotarłem.
Dobra.
5 minut to mi zajęło.
Ja dojdę i będziemy iść dalej. Bo o co chodzi, że mój brat sam sobie nie poradzi, bo nie wie, którą stroną ma iść. Więc moja pomoc mu się przyda.
No właśnie.
Mam taką nadzieję. Dobra. Jestem, idziemy tam.
Dobra.
Umarłeś? Nie, to nie ty. Tędy. Uważaj, bo tu się czają główki. Dużo główek. A tutaj na przykład jedna! Tutaj druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma.
Dobra, widzimy się jak do...
Dobra, już jesteśmy.
Widzowie, ja nie umiem przejść.
Ja czekam na brata.
Widzowie, bo ja lepiej mi się na kompie robi.
Musimy nagrać ten odcinek, bracie.
Wiem.
Ja się teraz po ciebie wrócę, bo...
No jakim cudem, widzowie?
Dobra, musimy jako teraz się wrócić.
Widzimy się, jak przejdę.
Bo ja nie oszukuję.
Widzowie, ja poszłem do... Już przeszłem jakby co.
Ja jeszcze poczekajcie, bo on na mnie nie poczekał, a ja na niego tak. Jesteśmy na drugim. Drugi jest fajny. Zawsze tędy. Tędy. Ja mam swoje sposoby, bo mój brat jeszcze za bardzo nie umie w to grać, ale ja już grałam.
Nie, ja się nauczyłem już grać.
Ja mam swoje sposoby.
Przeszłem pierwsza.
Pierwszy.
W 50 sekund. Znaczy w minutę przeszłem.
A ja bym przeszła w 50, ja bym przeszła w 30 sekund, jak gdyby nie to, że musiałam na siebie czekać.
Widzimy się, jak przejdę. Dobra, ja już przeszłem.
Ja czekam na ciebie na dole, bo ja już dawno przeszłam.
Ja musiałem 10 minut się męczyć z tym drugim.
Ej, ja cię nie widzę. Ja jestem tutaj. Dzisiaj zrobimy do 5, a resztę w kolejnym odcinku.
Idę już w drugą stronę. Moja, znaczy Luna mi podpowiedziała z drugim, z pierwszym jakby co.
Ja byłam pierwsza.
A potem musiałem mi dyktować, jak muszę przejść pierwsze i drugie. Bo czekała na mnie 10 lat. Czy 10
Ej, ja cię nie widzę.
minut.
Ja jestem tutaj, Alex. Ej, ja cię nie widzę. A ty mnie?
Też nie.
Dobra, ja wychodzę z gry. Alex, ja już wychodzę, ja już z tobą nie gram. Bo mam inną fajną, jeszcze lepszą.
To cześć. Dajcie subskrypcję i